Pompowanie balonika dobiega wreszcie końca i będziemy mogli przekonać się, która z ekip tak naprawdę jest w lepszej formie. Czas na wielkie piłkarskie widowisko. Która z drużyn przechyli dzisiaj szalę zwycięstwa? Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Witamy Państwa, Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Biorąc pod uwagę renomę obu drużyn, możemy mieć wysokie oczekiwania.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
Na Państwa ekranach skład Rakowa Częstochowa na ten mecz. Mamy zestawienie drużyny gości na ten mecz. Doskonale utrzymuje piłkę w boisku. No niepewna interwencja. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. No i po ataku, dobra interwencja. Nigdy nie jest łatwo przewidzieć, kto będzie miał największy wpływ na losy meczu. Ale w tym przypadku można obstawiać w ciemno. Czego spodziewasz się po gwieździe tego zespołu?
To postać, której przedstawiać nie trzeba. Zresztą zdobyte cztery bramki w trzech meczach mówią same za siebie. Myślę, że dziś możemy spodziewać się kontynuacji.
Zwoliński. No i nie za dobre było teraz to dośrodkowanie. Fran Tudor. Prezent dla drużyny przeciwnej. Tylko z jakiej okazji? Rafał Wolski. No tak to można podawać na Orliku. Łatwy przechwyt. Ale zagrana niebezpieczna piłka. No tak, dobrze żarło, ale zdechło. Bywa.
Nieudanie teraz. Strata. Tudor. Zwoliński. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Wyblok! Ależ to zrobił! Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Podanie dociera do Wolskiego. Szansa! Czy przełamie impas? Poprzeczka, ale to nie koniec. Piłka w grze. Co za błąd teraz. Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Rzut rożny. Świetna okazja, by objąć prowadzenie. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. No cóż, czymś takim raczej nie zaskoczą. Uwaga! Nie może tego zmarnować! Mocne było to uderzenie, ale widzieliśmy, zupełnie niecelne.
Warto próbować, Tomku, ale próbować trzeba z głową. To nie mogło wpaść.
Radomiak traci piłkę. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Ale on to teraz wyjął! Nadludzki refleks!
No, popisał się instynktem bramkarskim, bo tu nie było czasu do namysłu. Bardzo trudna do obrony była ta główka.
Wolski. Piłka do Grzesika. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Znakomite, prostopadłe podanie.
W ostatnim kwadransie goście bardzo mocno przycisnęli rywali. Zdziwię się, jeśli z taką grą nie uda im się tu w końcu objąć prowadzenia. Zasługują na.
Rafał Wolski. I Raków bez piłki. Podanie dociera do Wolskiego. Aj, niewiele brakowało. Dobry pomysł. Aż szkoda, że strzał niecelny. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Uwaga, będą prowadzić! A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Sędzia gwizdkiem rozpoczyna drugą połowę meczu. Piłka znów w grze. Na tablicy wyników remis, ale mam przeczucie, że w szatni sztaby trenerskie zachęcały do nieco odważniejszych ataków. Podanie dociera do Wolskiego. Dobry refleks bramkarza, wybita piłka. Przeciwnik mocno go teraz naciska. Dobra presja teraz, mają piłkę. Wolski! No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola! No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
I teraz widzimy w tej powtórce, jak to wpadło. Przede wszystkim przyjrzyjmy się tej dwójkowej akcji. Świetne to rozegranie. Pozostało już tylko skorzystać z okazji i umieścić piłkę w siatce. Świetna akcja.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Łukasz Zwoliński. Przerwał atak rywali. Raków Częstochowa teraz napiera. Decyduje się na strzał! Ale bramkarz bez większych problemów radzi sobie z tym uderzeniem. Ależ łatwo teraz minął. Mamy uderzenie. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Tracą piłkę częstochowianie. Wciąż prowadzi piłkę. Może tu stworzyć zagrożenie. Czy będzie z tego bramka? Ryzykownie, ale skutecznie. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Przy piłce Jan Grzesik. Centruje w pole karne, ma do kogo. A teraz świetny odbiór, może być groźnie. No to chyba musi być czerwona kartka, proszę Państwa. Strasznie to wyglądało. Co zrobi sędzia? Przekonamy się, czy ta czerwona kartka zmieni coś w tym spotkaniu. Mają korzystny rezultat, ale grając w przewadze, rywal spróbuje odwrócić losy spotkania.
Wcale bym się nie zdziwił, gdyby złapali teraz wiatr w żagle. Nieodpowiedzialnie się zachował, osłabiając swój zespół.
Ze skrzydła w szesnastkę. No i nic z tego nie będzie. Mają teraz szansę na kontratak. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją.
Świetne teraz prostopadłe dogranie. Nie ma! Blok, brawo! Świetnie zagrał, będzie groźnie. To była wymarzona okazja do podwyższenia prowadzenia. No ale nic z tego nie wyszło.
Aż szkoda gadać, takie okazje nie zdarzają się często, oby tylko tego nie pożałowali.
Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. Uwaga, okazja na remis! Gol dla Rakowa! Mamy remis, a dla częstochowskiej drużyny to jeszcze nie koniec. Rozochociła ich ta bramka.
Zachęcam Państwa do obejrzenia powtórki, którą teraz mamy na ekranach. Nawet w tym nieco zwolnionym tempie imponuje prędkość, z jaką piłka zmierzała w stronę bramki.
Mamy remis. Jeden do jednego. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Gra toczy się mimo tego faulu. Ma teraz dobrą okazję. Ależ refleks. Znakomita interwencja. Widać tu, że koncentracja była zachowana do końca. Udało się uratować zespół. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Interweniuje i mogą odetchnąć z ulgą. Częstochowianie tracą teraz piłkę.
Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Nadal bardzo groźnie. Broni to bramkarz. A na dodatek przytrzymuje piłkę. Świetne zachowanie.
Strzał może nie powalał na kolana, ale przy takim też trzeba wykonać swoją robotę. Brawo!
I Raków bez piłki. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Decydująca faza meczu i proszę, być może decydująca akcja. Zespół wziął się ostro do roboty. Pogrywa piłkę w pole karne. Ale urwał! Szkoda, że zabrakło szczypty celności. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Decyduje się na strzał. Doskonale się ustawił. Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca? Obejrzyjmy raz jeszcze, jak padła bramka. Dobry strzał w krótki róg, ale trzeba zapytać, dlaczego bramkarz to puścił. Źle był ustawiony, za daleko od krótkiego słupka. Dobrze wie, że ten gol obciąża jego konto.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Jeszcze trzy minuty, tyle arbiter doliczył. Bez problemu tu się urywa. Rzuca teraz piłkę do środka. Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo. Strata teraz. To już chyba ostatnia szansa w tym. I wyrównali! Grają w osłabieniu, ale nie stracili woli walki. Do końca meczu jest już bardzo mało czasu, proszę Państwa. Jak to się teraz potoczy?
Co do milisekundy wymierzył to podanie w uliczkę, żeby nie było spalonego. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.